Halo, halo, hej, siemano wszystkim ludziska, z tej strony Hades, a wraz ze mną jest Gilathiss.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny Scrap Mechanic.
<laughs> Halo, przyjaciel! Przyjaciel, przepraszam. Przyjaciel. Przyjaciel, przepraszam. Przyjaciel. Przyjaciel.
<laughs>
Ale przyjaciel. Ja nie chciałem.
No, dobrze, przyjaciel, mam nadzieję, że przemyślisz to, co chciałeś powiedzieć.
Naprawdę, przyjaciel. Halo, halo, przyjaciel.
Dobrze, kolejna mapka do gry Scrap Mechanic, mapa by Trollox.
Przepraszam. Tak. Przepraszam. Jestem złą osobą.
Tak.
Czekaj, daj mi sekundkę, bo muszę zrobić coś pewnego na Steamie.
To jest kooperacja.
Jak offline. Mój przyjacielu, coś tu się dziwnego dzieje na tej mapie i coś mi się zbugowało.
Pomożemy mojemu przyjacielowi wejść tutaj, o, tu mu pomożemy wejść. Otworzymy mu drzwi.
O, dziękuję mój przyjacielu, dałem radę.
Chodź, dobra.
Dobrze, wlazłem.
Dobrze, pięknie, bardzo się cieszę.
Obstawiam, że tutaj mamy standardową... Może troll? Nie. Czyli mamy takie standardowe szukaj przycisków w trawie.
Szukaj przycisku w trawie.
Przyjaciel, wiesz co, nic tu nie ma. Ale nic tu nie ma. O, wróć!
No, mówisz w ten sposób.
Ja sobie otworzyłem. No nie, ogólnie słuchajcie, bo Lord Kaczuch jest coraz bardziej popularny, więc chcieliśmy wam opowiedzieć historię, jak to się stało, że Lord Kaczuch stał się złą kaczuszką. No i Krystianie, myślę, że zaczniesz tą piękną historię.
Wiesz co, zacznę, jak znajdę przycisk u siebie, bo na razie mam nie lada problem.
Biegaj po doniczkach. Po doniczkach.
O! Czekaj, przyjaciel, znalazłem chyba. Dobra, już.
Znalazłeś, mówisz?
Już, znalazłem. O Boże, parkour.
Widzę, że masz ten bardzo emocjonujący parkour.
Boże, parkour.
O, ja sobie otworzyłem już.
Wiesz, że ja go w życiu nie przejdę.
To przecież jest łatwy.
A co ja w ogóle mam zrobić? Ja mam do ciebie przeskoczyć? Bo ja nie mam drzwi.
Na to wygląda. A nie możesz już z tamtego klocka przeskoczyć?
Którego?
Nie, nie możesz. Jest za daleko. No z tego drugiego. No, ale to chyba... Halo, przyjaciel, mam ci pokazać, jak to się chodzi.
Spoko, spoko.
Ja ci pokażę, jak to się robi.
Ale spoko, ja jeszcze tydzień ja sobie poradzę.
Ale zacznij historię. Ale możesz historię zacząć w tym czasie.
Więc tak, w latach, kiedy Lord Kaczuch był jeszcze młodym juniorem Kaczuchem, był kaczuszką, tak, był, nie no, to jeszcze nie był wtedy lord, bo jego ojciec był lordem, tak?
Był kaczuszką małą. To był książę kaczuszka trzeci.
To był książę lord, to był książę lord Kaczuch. <laughs> Trzeci.
Co? A, okej.
<laughs> O, dobra, ja znalazłem już swoje. To był tak właściwie książę Lord Kaczuch III Junior.
Ksiądz.
Tak dokładniej mówiąc. Masz to mi wbić? Masz mi wbić, dobra. Więc miał bardzo dużo tytułów. Najlepszym z jego tytułów był Junior. Oczywiście określał to, ile lat posiadał. Sam nie wiedział, ile ma lat, tak naprawdę.
Bo nikt mu nie powiedział.
Jego ojciec też nie wiedział, domyślał się, że ma 3, bo był Lord Kaczuch. Bo jak to było, to był książę Lord Kaczuch III Junior.
O!
O, więc miał 3 lata. Dalszą część historii opowie Damian.
Miał 3 lata i właśnie był adorowany przez piękne czarno piórze kaczki. Właśnie. Tak, i tak, przez dziewczynę oczywiście, prawda? I mu się to nie spodobało, bo on wolał biało piórze.
Biało-czarnych książąt?
Jest wiele legend w tym temacie, że on był gejem, ale prawdziwa historia jest taka, że on lubiał tylko biało piórze księżniczki właśnie, ale że takich nie było, bo były tylko żółte kaczki, aż nie wszedł update do Scrapa <laughs> i wtedy się zmieniła cała jego historia. Ale to swoją drogą, prawda? I właśnie od tamtego momentu stał się złą kaczką, kradnącą papier toaletowy, bo jak wiemy wszyscy, no każdy człowiek, każda, no może nie kaczka, ale każdy człowiek potrzebuje rolki papieru toaletowego czasami. No wiadomo do jakich rzeczy.
Tak, ponieważ w każdym, bo to lata jak papier toaletowy jest takie lekkie, dlatego nie mam problem z wsadzeniem tego tam.
Przyjaciel, co ty tam robisz? Patrz, o, lol.
No, w każdej grze czy w jakimś filmie zawsze jest jakiś nemezis, no i akurat tutaj jest to Lord Kaczuch, no i jego nemezis to oczywiście ludzie.
I to my gracze i dlatego ten.
W niektórych grach na przykład ludzie walczą o pożywienie, o na przykład surowce rzadkie, a w tej grze ludzie walczą o papier toaletowy.
No ale to papier. Dokładnie. Przyjaciel, coś ci nie idzie. Kaczka na pomoc!
Przyjaciel.
O, wyjebałem ją.
Leciała nad murkiem. O, widzisz, mamy wspólny pokój, przyjaciel.
Wspólny pokój. To ja zacznę.
A co ty miałeś w ogóle do roboty? Tylko to?
Co ja tam miałem do roboty, bo nie wiem. To tak.
A, już nie doskoczyłem.
No i oczywiście opowiadanie historii o Lordzie Kaczuchu trzecim. No i właśnie przez to się stał zły. Ale jak wprowadzono właśnie możliwość zmiany koloru piór, to właśnie Lord i płci, Lord Kaczuch trzeci znalazł swoją wybrankę.
I płci?
Jak widzicie tutaj biało biało piórzą i żyliby długo i szczęśliwie, ale Lord Kaczuch jednak postanowił, że będzie złą kaczką i ukradnie.
Bardzo, bardzo lubił białe kaczki, ale ponad białe kaczki lubił papier toaletowy. W sumie biały papier toaletowy.
Dokładnie, bo też był biały. No i dlatego właśnie z białą kaczką po prostu stało się tak, że została ona zawalona papierem toaletowym, a Lord Kaczuch właśnie on tam przeszedł, prawda?
Miał taki fetysz. Miał nowe kaczki.
Tak, Lord Kaczuch
Okazało się, że potrafi robić mutacje z innymi, z papierem toaletowym i tworzy nowe kaczki.
i miał, dokładnie, i ma papierowe kaczki i dlatego jest złym człowiekiem, chciałem powiedzieć, ale złą kaczką, tak.
Złym człowiekiem. Kaczka jest złym człowiekiem.
<laughs>
<laughs> No, dobra puenta.
No i dlatego trzeba pamiętać, żeby chować swój papier toaletowy przed kaczkami, bo w nocy one kradną. Tak.
Tak, jak na przykład jest wróżka zębuszka, tak jest Lord Kaczuch papierowy.
Lord Kaczuch papieruszka.
Lord Kaczuch pupę podcierający.
Tak, kiedyś ogólnie powstanie film pełnometrażowy na temat wyczynów Lorda Kaczucha, ale to kiedyś.
Oj, przyjaciele, tak my nawet nie doskakujemy do tego, nie?
<laughs> Ale, no bo mi spacja się nie ten, no. Bo wiesz co, bo tu brakuje tej pradawnej mocy. Właśnie widzisz, no prawie. Ta pradawna moc daje ci właśnie możliwość przeskoczenia tego tak jak trzeba.
Nie wiem, ja się staram.
Póki kaczki mi nie ukradły, będę go używał. Zrobię tu...
Kikra. Masz nieograniczoną ilość papieru toaletowego przy sobie.
Dokładnie, ale to jest ciężko to zrobić, bo tu jest taki...
Wiem, bo to się rusza.
I to tak lata jak chcę. No, nieważne, ja nawet skoczyć z tego nie umiem. To dlatego, że mam 15 FPS-ów. <laughs> No to jasnej cholerki.
Ja to powiem ci, że ja to przeskakuję w sumie.
Czekaj.
O, widzisz?
Jeszcze mamy budżet na papier toaletowy. Kaczki jeszcze nie ukradły.
Jeszcze. Aż tak bardzo.
Jeszcze. Ale jak się dowiedzą, że tu jest tyle papieru, to po tej mapce będzie.
Lord Kaczuch przyjdzie i teraz tu będzie na końcu tej mapy siedział.
W sumie śmiesznie by było, wiesz?
Troszeczkę.
O, ja pa... Co się stało? Co za No to jasnej, ciasnej, no.
Padłeś.
No więc to była jedna z nielicznych historii właśnie o Lordzie Okej, to mnie...
Padłeś, przyjaciel.
Czekaj. Ja lecę wprost, ja już skaczę, ale ta wieża robi tak, że mnie znosi.
Obraca cię i zlatujesz bardziej w prawo.
Tak.
Oj.
To może ja może będę skakał bardziej w lewo.
Ło, jak mi klatki spadły. Coś ty zrobił, przyjaciel.
No, nic nie zrobiłem, przyjaciel.
O! Byłem.
I bardziej na... Nie wiem, no jakby coś tu było niewidzialnego.
Na lewo byś musiał bardziej skakać, wiesz?
No właśnie, to już wiem. No więc więcej historii będzie w kolejnych odcinkach, myślę. Możecie napisać, jak bardzo wam się one podobają. No.
Jak bardzo nie potrafimy skakać. Myślę, że to również jest bardzo ciekawe.
Przyjaciel, ja widzę, że ci bardzo dobrze idzie. Więc może teraz będzie łatwiej. Chociaż nie wiem, czemu ja to do przodu robię, a nie do ten, a nie w bok, ale... No nie wiem, no ej, no to tak się nie robi. To wina kaczuch, no tu no.
Kaczuchtu! <laughs> Łączysz słowa już?
Kaczuch tu.
Kaczuchtu, to jakaś tego, to jakaś religia.
To jest tajna technika, no właśnie. O, przyjaciel skoczył. Przyjaciel... He? O!
A ja niczym jajko...
Weź naciśnij ten guzik. Ja tam nie chcę iść.
<laughs>
Ja tam nie idę.
Ja się, wiesz co? Idź, ja się tu schowam. To na pewno jakiś zmyślny plan Lorda Kaczucha.
To jest propaganda. No i to nie jest troll! Nie! To nie jest troll! Czekaj.
Ej, zakład, że takim sposobem gdzieś trafimy?
Czekaj. No czekaj, bo ja sprawdzam, czy jest tu jakaś niezgodność w przyciskach.
Dobra, ty zacznij szukać niezgodności, a ja zacznę szukać odpowiedniego przycisku.
Dobrze, to jest jakiś plan.
Boże! Co wy robicie z tymi przyciskami, z naszymi głowami przez to?
Nie wiem, wam się nudzi w domu, czy co?
To jest takie, zrobimy mapkę, okej, zróbmy oryginalny pomysł, czy miliard przycisków? <laughs>
W ogóle mam challenge dla bardziej kreatywnych osób. Jeżeli jesteście kreatywni, policzcie, ile przycisków przełączyliśmy w czasie całej serii ze Scrap Mechanika.
Mhm. Na pewno. Myślę, że ta liczba już byłaby czterocyfrowa co najmniej.
Odpowiedź milion nie wystarczy. Ty, no niektóre guziki są tak na odwrót, nie? One są tak stawiane jakoś randomowo.
Możliwe.
Dobrze, przyjaciel, słuchaj.
Tak?
Mam jeden.
A, już szuka.
Generalnie
Już szuka, gałganiuch.
Co gałganiuch? Ja... Stary, ty naprawdę myślisz, że nasi widzowie lubią, jak się naciska tyle guzików?
Oczywiście, że tak. Dlatego wszyscy zawsze piszą pod komentarzami, ile przycisków nacisnęliśmy.
Nikt nie pisał tak.
Jak to nie? Ja napisałem.
Normalnie.
<laughs>
Wiesz, że to nie jest tak łatwo nawet znaleźć przez to? Otworzyłem!
Otworzyłem.
Krystian otworzył.
Dziękuję.
Aha, bo tu cztery pary drzwi było.
Za tyle przycisków taki puchar.
To są kpi... To ta kaczka! Aż mój pies kichnął. To ta kaczka! Ona to wszystko zaplanowała! To jest Lord Kaczuszka czwarty!
Lord Kaczuszka.
<laughs>
<laughs>
Trzeba go zniszczyć.
Lord Kaczuszka czwarty.
Szykuj rakiety, szykuj rakiety.
Mam lepszy po...
Trzeba zniszczyć, trzeba to zniszczyć.
<laughs> Chcesz trastera? Masz trastera.
Masz guzik?
Ta.
To czekaj, to trzeba to tak dać na maksa. O. Leć! Poleciał! To była zemsta!
Poleciał. To by było na tyle. Trollox, czyli osoba, która stworzyła mapkę, trollowała nas bardzo na końcu, jeśli chodzi o przyciski.
Strollowała nas troszeczkę.
Nie wiem, jakbyśmy mieli je wszystkie klikać, to zajęłoby to mnóstwo czasu.
Dlatego oszukiwałem. Tak, ja tu dla was robię, tak? Więc no.
No, to by było też na tyle, jeśli chodzi o tą mapkę.
Tak.
Mamy nadzieję, że się wam podobała póki co. Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć!
Heja!